Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Matiz z salonu. Więc tak, dzisiaj wjechał airbox, jak widać, brudne łapy. Nie jest jeszcze do końca założony, bo tu mam wyciek z tego przewodu chłodnicy, także będę musiał to zaadresować, jeszcze go będę wyjmował. Jest już zalany układ wspomagania, wstępnie odpowietrzony, no ale jeszcze nie do końca, bo no właśnie, tam jeszcze nie ma paska. Wjechało śliczne podszybie. Jest trochę brudne, bo sprawdzałem razem z wycieraczkami, oczywiście wjechało. Bo sprawdzałem, czy działają spryskiwacze, wycieraczki działają. Tu możemy na razie zamknąć. Także tak się prezentuje odmalowane podszybie. W końcu z powrotem czarne. Co dalej? No dzisiaj oczywiście za dużo znowu się nie... Zapomniałem kubełek wstawić. Matiz ma kubełek. Zabrać lutownicę. Jeszcze jest trochę ciepła. O, proszę. Tak się montuje kubełek w Matizie. Komputer już jest zainstalowany. Tu na wierzchu te kable, co widać, to jest od skrzyni basowej. Tamte dwie wtyczki to jest instalacja od alarmu centralnego zamka z pilota, który tak też jest podpięty, tu nawet sobie wisi, o. Tak, to będzie kabel od zasilania obrotomierza. Tamten zielony, co tam zwisa, nie wiem, czy go widać. A tutaj wisi kabel razem z kontrolką od immobilizera. Będzie przeniesiona w miejsce kontrolki ABS-u. Ale dlaczego, to się później dowiecie. Bo tak będzie ku temu pewna akcja. Tamten zielony to jest wyostrze. O, to będzie sygnał z obrotomierza poprowadzony z komputera, jak już wspominałem. A jeszcze dwa dodatkowe kable wiszą, to będzie zasilanie schowka i zasilanie obrotomierza wyprowadzone tu. Tu już widać podłączenie od... O, tu jest przyczepiony. To jest centralny z pilota. I tak działa. A to wam nawet mogę jeszcze pokazać. Aha, pilocik. Jeszcze wam zaprezentuję. Po drodze wyszło, że jeszcze mam do wymiany jeden przełącznik od drzwi pasażera z przodu, bo niestety, ale nie wskazuje. No i proszę bardzo. Otwarte, otwarte.
Centralny fabryczny z kluczyka. I teraz uwaga. O, już se mignął. Ten alarm tak robi, ale uwaga. I wszystko chodzi tak jak trzeba. Światło cofania też sprawdzone. Także <clears throat> większość instalacji elektrycznej chodzi, żyje. Zostało mi tam już tylko pokończyć parę pierdół. Już trochę porządku też się w środku zrobiło. No ale to jeszcze trochę, trochę zostało. O. O, tu będę miał podłączone. O, tu jest podłączenie właśnie do... Zasilanie idzie do obrotomierza i do schowka idzie bezpośrednio z zapalniczki. Tu jest też, to jest w ogóle przejściówka z DU na ISO i tu jest dorobiona jeszcze wtyczka pod kabel do sygnału ze skrzyni basowej, bo Matiz tego nie miał w wersji Joy. A z rzeczy, których Wam zapomniałem poprzednio pokazać, to nie zabić się. Wjechał też spoiler. W końcu nie jest wytarty, bo jest nowy. I te trójkąciki też wjechały lepsze niż były. Poprzednio już były zblaknięte. Ares, zostaw. Ares, wyjdź. No. Także to by było tyle na dzisiaj. I będziemy się widzieć w następnych odcinkach.